Cześć, z tej strony Paweł, witam Ciebie serdecznie na kanale Marketing V8. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć trochę o dywersyfikacji biznesu, zalety, wady, dlaczego warto dywersyfikować swój biznes i jakie są z tego korzyści. Także zapraszam do oglądania. A więc dywersyfikacja biznesu polega w zasadzie na zróżnicowaniu strategii prowadzenia firmy, a przede wszystkim jej oferty, dzięki czemu zmniejszamy ryzyko strat, tak? W związku z tym, jakby coś się działo na rynku, czy w danej firmie, czy w danej marce, którą prowadzimy. Co gorsza, może też doprowadzić brak dywersyfikacji do upadłości firmy, czego też są już, tak powiem, przypadki nawet na szczeblu korporacyjnym. Co daje dywersyfikacja? Przede wszystkim dzięki temu mamy troszkę rozległy biznes, więcej kanałów przychodów, większa grupa odbiorców, później możemy dane produkty bądź usługi crossować między sobą. No i tak naprawdę dywersyfikować można wiele elementów, tak? Nie tylko ofertę i produkty, czy tam powiedzmy sam asortyment, który posiadamy, ale też może być zakres, jakieś tam powiedzmy źródło dostaw, tak? Może być zdywersyfikowane platformy sprzedażowe można dywersyfikować, przede wszystkim grupy odbiorców, kanały marketingowe i tak dalej. Różnego rodzaju inwestycje można dywersyfikować, bo ta nazwa dywersyfikacja jest często, tak powiem, można się usłyszeć, jeśli chodzi o jakieś kapitały, tak, czy zarządzanie własnym portfolio, chociażby inwestycyjnym, tak, i tak dalej, i tak dalej, czy własnym majątkiem. Najważniejszy cel według mnie i z mojego doświadczenia, jeżeli chodzi o dywersyfikację, to jest obniżenie ryzyka prowadzonej działalności gospodarczej, to jest jedno, a dwa, rykoszetem podnosimy też przychody całej organizacji. No nie ma lepszego case study, jak, że tak powiem, mój case study, czyli to, jak ja zaczynałem i jak otwierałem pierwszy biznes i jak to wygląda, że tak powiem, teraz. Opowiem Ci przez chwilę, jak to wyglądało na moim przypadku. Dzięki temu będziesz mógł zrozumieć, o czym chcę Ci powiedzieć i wyciągniesz, że tak powiem, wnioski dla siebie, czy było warto, czy nie było warto to robić. Okej, no to jakby idąc do początku, to pierwszą firmę, którą stworzyłem, to były usługi informatyczne. Z tego tytułu, że jakby wywodziłem się z IT, już jako młody chłopak programowałem, składałem sprzęt komputerowy i tak dalej, więc jakby potrafiłem pewne rzeczy robić. Na bazie tego stworzyłem taką firmę, która świadczyła usługi informatyczne i to był początek, powiedzmy tam 2007 roku. I co się wydarzyło? Widzisz, no ta dywersyfikacja musi być zawsze, że tak powiem, w głowie człowieka, ponieważ dzięki temu raz, że sobie podnosimy trochę poprzeczkę, to jest jedna rzecz, o której warto wspomnieć, a druga to jest to, że zabezpieczamy to, co już robimy i ten majątek, który już w danej chwili, no w danej chwili się dorobiliśmy, tak? Na powiedzmy jednej marce, chociażby z takiego tytułu, że coś miałoby się popsuć i nie mieć klientów, albo po prostu, nie wiem, świat by się załamał, tak? To jest różna kwestia. Więc wracając do tej firmy, tak? W 2007 rok usługi informatyczne, prosty zakres usług. W momencie, kiedy świadczyłem te usługi, oczywiście dalej rozwijałem się w różnych kierunkach i wszedłem w taki temat dość topowy na tamten czas, czyli projektowanie serwisów internetowych i też projektowanie grafiki komputerowej. Zacząłem jako wtedy samodzielny przedsiębiorca projektować sam grafiki różnego rodzaju do internetu, czy też do druku i serwisy internetowe dla klientów, których obsługiwałem już w zakresie usług informatycznych. To był jakby taki moment, gdzie można było nową usługę im jeszcze sprzedać oprócz tej obsługi informatycznej. No i tak w zasadzie, kiedy to już się stało, powiedzmy, takim filarem firmy, zostało to przekształcone w firmę Scharmach Consulting, która istnieje już do dziś, tak? Która jest jakby agencją marketingową 360 stopni. Ale widzisz, i teraz przejdźmy do tej dywersyfikacji. Powstała sobie firma Scharmach Consulting, która świadczyła usługi marketingowe i świadczy do dziś, tak? Następnie, żebyś zrozumiał całą drogę, jak to powstawało po kolei, to jeszcze Ci powiem o jednym temacie, bo później z tego tematu wyjdzie jeszcze inna kolejna marka, która jest teraz świeża, firma, którą rozwijamy. Ale zobacz, jest Scharmach Consulting oparte o pewien zakres usług. Do tego wspólnie z żoną otworzyliśmy jeszcze salon urody. To był jakby drugi temat, żeby dywersyfikować trochę swój majątek. Żona w branży fryzjerskiej, stylistka, tak i tak dalej, więc zainwestowaliśmy w swój salon. I już lekka dywersyfikacja biznesu jest, tak? Mamy jedno źródło przychodów i dochodów z tytułu tego, co ja robię, drugie źródło przychodów z tego, co robi żona. A propos tej marki, tak, teraz właśnie powstała marka Coco Marley, która jest tak naprawdę hurtownią fryzjerską online. I zobacz, tu się zatrzymajmy. Dlaczego tak przeskoczyłem? Bo jeżeli masz w głowie dywersyfikację od samego początku, to przychodzi to, można powiedzieć, z automatu. To, że był salon, dostęp do produktów, do hurtowni różnego rodzaju, poznanie tych marek poskutkowało tym, że można było stworzyć i zaryzykować własną markę w tym zakresie, tak? Więc jakby tutaj, jeśli chodzi o tą odnogę tak naprawdę, jeśli chodzi o kwestie salonowe, to chciałem powiedzieć. No ale wracając do Scharmach Consulting, obsługiwaliśmy klientów marketingowo, strony internetowe, różnego rodzaju rzeczy <clears throat> powiązane z marketingiem. No i co się wydarzyło? W pewnym momencie przyszedł pomysł na dywersyfikację, czyli stworzenie takiej marki, która zajmie się sprzedażą, tak? Żebyśmy mogli oprócz tych usług wykonywać jeszcze, czy sprzedawać coś do naszych klientów, tak? I postawiliśmy na taką markę Retio, tak? Która też istnieje oczywiście do dziś i się rozwija. No i powstał też e-commerce, jeśli chodzi o systemy wystawiennicze, gdzie możesz kupić wszystko od, powiedzmy, roll-upa po ściankę reklamową czy stoisko reklamowe, tak? Co dalej? No, pracujemy cały czas jako agencja, tu sobie nam działa nowa marka, nowa firma Retio, <clears throat> tu sobie działa salon, że tak powiem, Obok. Kolejny pomysł na dywersyfikację, jaki wpadł, to skoro my obsługujemy jako studio graficzne klientów i oni u nas zamawiają usługi graficzne, robiliśmy projekty ulotek, katalogów, jakichś broszur, no masę rzeczy, opakowania i tak dalej. Ja mówię, no a dlaczego jeśli oni u nas zamawiają usługi, to dlaczego nie może być też wykonana jakby fizycznie jakby ten produkt, tak? Czyli potrzebowaliśmy drukarni. No wiadomo, stworzenie drukarni duży temat, no ale udało nam się to zrobić i powstała marka Diamond Druk, gdzie jest to po prostu drukarnia online, tak? I tam sprzedajemy produkty do druku. Czyli widzisz już, co się dzieje. Przychodzi do nas klient, on może u nas wykonać usługę, powiedzmy, graficzną, ale jak usługę graficzną wykona, powiedzmy, projektujemy mu katalog, to już możemy mu zapewnić kolejną usługę, czyli skrosować to z Diamond Druk, gdzie możemy zapewnić mu wydruk tych materiałów. I tak samo ktoś przychodzi do nas zaprojektować roll-up czy ściankę reklamową, już jesteśmy tutaj, czy stoisko, bo wielokrotnie projektowaliśmy stoiska, już możemy mu sprzedać to stoisko w formie marki i firmy Retio. No i później kolejny pomysł na dywersyfikację był taki, z tego tytułu, że wykonywaliśmy bardzo dużo identyfikacji wizualnych. Czym jest identyfikacja wizualna, jak jest ważna dla firmy, to nagramy jeszcze tutaj osobne materiały, bo to bardzo ciekawa rzecz jest, no ale robiliśmy tego bardzo dużo. Identyfikacji, logotypy i tak dalej, i tak dalej. Robiliśmy masę projektów, które gdzieś tam były wyróżniane nawet na całym świecie. No i teraz, skoro z tej danego pakietu usług Scharmach Consulting mogliśmy wydzielić coś, co się wydawało nam fajne i ciekawe dla klientów, gdzie można było wyjść szerzej, no to powstał pomysł o stworzeniu marki międzynarodowej, która sprzedaje tylko i wyłącznie logotypy w formie też e-commerce, tak? No i to powstało. Jest marka Logo Bay, gdzie może sobie klient z dowolnego miejsca na świecie kliknąć, zamówić logo powiedzmy w trzech różnych wariantach i tyle. I to jest ta dywersyfikacja. Zobacz, dalej, jako marka Scharmach Consulting, oprócz takiej, powiedzmy sobie, działalności marketingowej, bardzo dużo robimy kampanii reklamowych w social mediach, w adsach, od Google'a, tak i tak dalej. I też pozycjonujemy różnego rodzaju serwisy naszych klientów. No i co się wydarzyło? W związku z tym, że pozycjonowaliśmy bardzo dużo w pewnym momencie firm, pojawił się popyt wśród tych klientów na audyty. Audyty konkurencji, audyty SEO ogólnie, czy audyty stron internetowych. I znowu tego wykonywaliśmy bardzo dużo w danym okresie. No i powstał pomysł na stworzenie firmy, która zajmie się tylko i wyłącznie audytami, która się wyspecjalizuje w audytach i powstała marka SemSpy. Więc stworzyliśmy kolejną firmę, która działa w tylko i wyłącznie jednym zakresie, na której są plany jakieś tam, powiedzmy sobie, marketingowe, strategie obrane i tak dalej, żeby to się, że tak powiem, rozwijało. No ale jesteśmy tu dalej w tej dywersyfikacji tego biznesu. Później wracając, znowu wracamy do tego, co my jeszcze robimy w tym Scharmach Consulting, tak? Robimy tutaj to, robimy tamto, te usługi graficzne. No dobra, nikt jeszcze w Polsce nie opakował usług graficznych w sklep internetowy, czyli to powiedzmy w e-commerce, tak? No to zróbmy to, tak? I powstał ambitny projekt. Daliśmy sobie w ogóle takie <laughs> Takie, powiedzmy sobie, taki challenge, można powiedzieć, żeby zbudować ten e-commerce w 24 godziny. No i zrobiliśmy to. No i powstała marka grafikomat.pl, tak? Gdzie mamy e-commerce, gdzie klient może sobie wejść i kupić usługę graficzną po prostu do koszyka. I wpada do naszego działu, do naszego studia graficznego, graficy przygotowują te projekty. Mega wygoda dla klienta, można zamówić wszystko bez pytania o cenę agencji i tak dalej. Jest to łatwe i szybko dostępne dla klienta. I zobacz, i to jest to wydzielanie, czy dywersyfikowanie, tworzenie firm spośród jakby jednej firmy, wyciąganie coraz to nowych rozwiązań i atakowanie innego segmentu klientów, atakowanie innego segmentu rynku. No i to działa, tak? A później jeszcze działa tak naprawdę crossowanie, bo klient do nas przychodzi na Grafikomat, zamawia sobie, powiedzmy, zamówił sobie, bo trafiliśmy w niego, bo właśnie on chciał tak łatwo i szybko kupić sobie na przykład projekt katalogu. On ten katalog u nas zamówił na Grafikomacie, a nasi handlowcy już go informują o tym, że jeśli chciałby Pan wydrukować, proszę bardzo, jest marka Diamond Druk. O super, klient się dowiaduje i w większości przypadków korzysta z naszej innej firmy do samego wydruku. Czasami ci klienci nie wiedzą, że jest ileś tych firm, jedna to jest tak naprawdę duża grupa, pomiędzy tym wszystkim stoi i wszystkim zarządza, nie? I teraz zobacz, jakby wyczerpaliśmy, można powiedzieć, pomysł, jeżeli chodzi o Scharmach Consulting w pewnym momencie i zauważyliśmy, że obsługujemy bardzo dużo klientów z sektora B2B, czyli business to business, i postanowiliśmy zrobić coś, żeby zwiększyć drastycznie przychody w firmie, żeby te obroty nam bardzo potężnie wzrosły. No i było nieuniknione wejście w handel taki, powiedzmy sobie, już do klienta końcowego, czyli B2C. I postanowiliśmy wybrać takie rozwiązania, dzięki którym pozwoli nam to rozwijać kolejne nasze projekty, tak? No i tutaj naprawdę takim pierwszym pomysłem to było Pawalaro, tak? Czyli wycelowanie w klienta końcowego z marką kawy. No i stworzyliśmy własną markę kawy, tak? Kolejnym pomysłem jakby nawet w tym samym roku albo na pograniczu roku było stworzenie marki Sellero.pl. Sellero to jest taki market online, w którym kupisz tak naprawdę wszystko, ponad 5000 produktów, tak? I to znowu jest dywersyfikacja tego, co robimy na kolejne kanały, że tak powiem, sprzedaży. Później nasz jeden dostawca materiałów wpadł na pomysł, że ma coś takiego, z czego można produkować tapety, tak? Więc wymyśliliśmy, dobra, no to stwórzmy markę z tapetami. Sprzedaję, mimo tego, że mamy tapety w ofercie, ale klienci tego nie wiedzą. Klient, powiedzmy, który z nami współpracuje, może się dowiedzieć, jak nas o to zapyta, albo gdzieś tam na naszych stronach internetowych, ale wydzieliliśmy to osobną markę tapeto, która po prostu sprzedaje tapety. Proste, tak? Dywersyfikacja banalna. No i kolejny, wracając tu właśnie do tego salonu, stworzyliśmy markę teraz świeżo Coco Marley. W produkcji jest marka Foxelo, która w ogóle jest oparta na usłudze, kolejne wydzielenie usługi na rynek i tak dalej, i tak dalej.
Jest w planach budowy marka, która zajmie się tylko i wyłącznie kampaniami reklamowymi, bo teraz coraz to więcej robimy kampanii internetowych, już naprawdę bardzo dużo. No i postanowiliśmy wydzielić znowu, żeby powstała osobna firma, która tymi kampaniami będzie zarządzała dla naszych klientów. No i zobacz, i 12, w tej chwili powiedzmy 12 firm, tak, na tą chwilę. 12 firm, to jest dywersyfikacja, o tym mówię. Mam nadzieję, że rozumiesz, co chciałem Ci przekazać. Przechodzisz między jedną a drugą usługą, produktem, który masz w ofercie i próbujesz rozdzielać to, kombinować, wprowadzać nowe produkty, modyfikować powiedzmy nawet modele biznesowe, bo jeśli masz jedną markę w jednym modelu biznesowym, to można zrobić drugą markę w drugim modelu biznesowym i one zupełnie będą jakby celowały w inny segment klientów, tak? Oczywiście to trzeba wszystko poprzeć jakimiś analizą SWOT, jakimiś powiedzmy sobie badaniami, zrobić jakiś research tego, co się robi, no ale skutek jest taki, że na pewno jest to dobre. Więc jakby dywersyfikacja, wady i zalety, tak? Jeżeli chodzi o zalety, to już wiesz, czyli przede wszystkim większe bezpieczeństwo dla Twojego biznesu. Jeśli jest większe bezpieczeństwo dla Twojego biznesu, to jest większe bezpieczeństwo dla Twoich, że tak powiem, współpracowników, większe bezpieczeństwo dla Twojej rodziny, no i podejmujesz bardziej racjonalne decyzje. Nie ma nic gorszego niż podejmować gdzieś tam w emocjach jakieś decyzje, które wpływają na biznes. Więc to jest numer jeden, tak? Większe bezpieczeństwo. Jeśli ktoś jest w ogóle takim prepersem, jeśli chodzi o bezpieczeństwo w ogóle jak ja, no to już w ogóle dla niego to jest na pewno atut do tego, żeby ten biznes dywersyfikować, a pomysłów na to, żeby zdywersyfikować biznes, znajdę w każdej firmie, tak? Możemy się tutaj pozakładać nawet. Druga rzecz, jeśli chodzi o zaletę i moim zdaniem najważniejsza, to jest wzrost przychodów. Kiedy tworzysz nowe firmy, to automatycznie przychody wzrastają. Jeśli tworzysz nowe firmy i niedostatecznie czasu im poświęcasz i te przychody nie wzrastają, to powinno się powiedzmy albo przerzucić tą energię i tą uwagę na te firmy, albo po prostu czasami takie projekty zamykać. To nie jest wstyd, że na przykład na 10 projektów 3 zamkniesz, tak? 7 dalej żyje, tak? Jest masę, masę projektów, które gdzieś tam pewnie my pozamykaliśmy, a też jest powiedzmy 3 czy 4 razy tyle, które mamy jeszcze w zanadrzu, żeby zrobić. To jest normalne, tak? W biznesie trzeba być dynamicznym, działać dynamicznie i tak to powinno wyglądać. Także wzrost przychodów i zarazem zysków to jest jakby mega potężna zaleta, czyli bezpieczeństwo i przychody. Co jeszcze tutaj można by było powiedzieć, to no, przypuśćmy nawet to, co się wydarzyło w 2020 roku w marcu, tak? Czyli następuje jakaś, powiedzmy, pandemia, coś się dzieje w ekonomii, jakiś strach, tak? I tak dalej. Powiedzmy, i co miało zresztą miejsce, że ludzie, którzy nie mieli zdywersyfikowanego biznesu i się słyszało takie historie, że koleś miał na przykład 15 fitness clubów i po prostu zniknął z rynku. No wow, nie? Ja się pytam, jak? No po prostu właśnie, no fajnie jest to, że się wyspecjalizował w jednym i cały czas to, że tak powiem, napierdzielał i rozwijał i robił z tego sieć, okej, ale no chociażby mogła być ta dywersyfikacja przerzucona na inwestycje, tak? Albo na strategię, czyli na przykład część przerzucone i inwestowane, żeby na taki powiedzmy sobie, przypadek, jak coś się wydarzy na rynku, to mamy jakieś zabezpieczenie. W momencie, kiedy można by było wyjść, wprowadzić jakieś zajęcia, a gdzieś tam online przygotować biznes pod to, no to na pewno odbiłoby się to po prostu mniejszym rykoszetem. Więc no, na pewno takie sytuacje sprzyjają temu, że się wtedy uśmiechasz, że okej, tu coś nie działa, super, ale mamy tutaj i uwagę przerzucamy aktualnie na inny biznes, którym się zajmujemy. My to na przykład doświadczyliśmy z naszą firmą Retio, gdzie właśnie tam wyspecjalizowani praktycznie w systemach różnego rodzaju reklamowych i wystawienniczych obsługiwaliśmy tak naprawdę bardzo dużą część targów, tak? No i co się wydarzyło, kiedy targi, że tak powiem, nam zamknęli? Biznes, że tak powiem, się kurczy, tak? No i teraz, kiedy byśmy tylko mieli taką firmę Retio, no to byśmy mieli pewnie problem. A że mieliśmy biznes dywersyfikowany, to przede wszystkim była chwila, żeby się zastanowić, co tutaj możemy zrobić. Nie ma paniki, jest tylko dynamika, energia, zastanowienie się, co możemy zrobić, jak to przełożyć i jak wykorzystać przede wszystkim to, że jest kryzys dla nas. No i dzięki temu, że mogliśmy się skupić na tym, żeby pomyśleć, bo działały jakieś inne rozwiązania, wpadliśmy na pewien pomysł w firmie Retio, co się finalnie przyczyniło do rekordowych, historycznych wyników tej właśnie firmy w roku 2020. Więc rozumiesz, skupienie. Kiedy nie możesz się skupić, kiedy popełniasz błędy, nie podejmujesz dobrych decyzji, więc ta dywersyfikacja jak najbardziej jest konieczna. Według mnie, oczywiście są różne zdania, ale tu mówię o tym, co ja myślę. Okej, przede wszystkim, jakie są wady dywersyfikacji, jakie ja wady widzę, jakie ja wady dostrzegam, to co u nas się dzieje. Przede wszystkim dla osoby, która zarządza, czyli praca nad kilkoma firmami jednocześnie jest bardzo wyczerpująca, tak? Nie będę mówił jak bardzo, ale uwierzcie mi, że jest bardzo wyczerpująca i trzeba znaleźć po prostu chwilę na reset, żeby się naładować, bo to możesz sobie wyobrazić, że prowadzenie jednej firmy jest dość trudne i w wąskim jakimś tam powiedzmy usłudze, czy usługach, które wykonujesz albo produktach i się czasami nie możesz odnaleźć, a teraz sobie wyobraź, że masz tak jak tutaj 12 firm i nie wiem, pewnie z 15 tysięcy różnego rodzaju produktów i usług. No można zwariować, tak naprawdę w głowie czasami po prostu wszystko wybucha. Dlatego wadą bez wątpienia jest to wyczerpanie, jeżeli chodzi o pracę nad tymi wszystkimi firmami. Co jest jeszcze olbrzymią wadą, to tak naprawdę trudne zarządzanie. No bo wiadomo, no, można oczywiście, kiedy każda, powiedzmy, no idealnie jest jak każda z firm generuje Ci milion dochodu, no super, wtedy zatrudniasz kadrę zarządzającą, no i że tak powiem, masz to z głowy, ale żeby doprowadzić firmę do tego, żeby robiła milion dochodu, daną firmę, no to trzeba pracy kilku osób, które muszą ciężko na to harować, tak? Do tego się dochodzi do takiego poziomu, no to wtedy są decyzje na to, żeby to rozwijać, albo w drugą stronę, żeby się takiego tematu pozbyć i go sprzedać, bo to też różnie podchodzą firmy do tego. Czasami rozbujają coś i to dalej wiedzą, że nie są w stanie do tego poziomu bez olbrzymich kapitałów jakby przeskoczyć kolejnego levelu w tej platformie, no i odpuszczają, nie? Więc jakby to jest strategia na to też jest istotna.
No, największe wady to na pewno jeszcze to rozproszenie uwagi, nie? No bo tu zajmujesz się jednym tematem, tu za chwilę wchodzi z tej problemy, z tej marki, tutaj, tu powiedzmy inwestycje, jakie trzeba poczynić, na przykład marketingowe, budżety, wszystko robisz razy ileś, nie? Czyli nie razy jeden, tylko razy 3, razy 5, razy 12, nie? To jest na pewno ważne. No i co za tym wszystkim idzie też dużą wadą takiej dywersyfikacji też jest znaczący wzrost kosztów, czyli tak jak Ci wzrastają przychody, to nie ma co się oszukiwać, koszty prowadzenia tych wszystkich firm też wzrastają. Jeżeli masz to zrobione tak jak my jeszcze sprytnie, że powiedzmy jest jedna firma, która zarządza tym wszystkim, to też jest duża wada, bo jakby księgowość jest wspólna, trzeba to rozdzielać na różnych jakby systemach, tak, liczyć to, żeby wiedzieć, że ta marka taki zysk, ta marka taki zysk, tu trzeba nad tym popracować, tam na tamtym, no idealnie jest mieć powiedzmy 12 spółek, tak, no to jest super. Ale no ja uważam, że ja zawsze sobie mówię, dobra, niech jest potężny, że tak powiem, zysk, wtedy można myśleć o tym, żeby to przekształcać w osobny twór już gospodarczy, nazwijmy to, nie? Bo to, że to się nie jest spółką, to nie znaczy, że to nie jest osobną firmą, tak? Bo to kwestia perspektywy. Kończąc temat dywersyfikacji, chciałbym, żebyś uruchomił w sobie wyobraźnię do tego, co ty możesz zdywersyfikować w swoim biznesie, tak? Czyli powiedzmy myśleć twórczo. Tak? To jest jakby przesłanie ode mnie. Myśleć po prostu twórczo. Robić to, czego nie robią inni może w danym segmencie czy na danym rynku, albo próbować coś, że tak powiem, wyciągać z danej firmy i tworzyć bazę następnej firmy. To jest moim zdaniem duże ułatwienie. W razie jakichś pytań śmiało piszcie komentarze, z chęcią gdzieś tam poodpowiadam. Miło będzie w ogóle, jak zostawisz jakiegoś lajka i dasz na chociażby jakiś prosty komentarz typu buźkę uśmiechniętą, czy jak Ci się podobało, czy Ci się nawet nie podobało. Wszystko po to, żeby oczywiście zwiększać nasze zasięgi i docierać do większej grupy osób. Nie zapomnij jeszcze zasubskrybować kanału, oczywiście subskrypcja, dzwoneczek, dzięki temu jak pojawi się nowy materiał, a materiały mamy raz w tygodniu, dostaniesz informację, możesz sobie zobaczyć, a mówimy na tym kanale przede wszystkim o marketingu, ale również o biznesie i o rozwoju firmy, więc jakby jest to ze sobą wszystko połączone. Także serdecznie dzisiaj dziękuję, no i zapraszam w przyszłym tygodniu na kolejny film. Cześć!